Sekret królowej Elżbiety drugiej, księżniczka Anna ujawnia testament, który zmienia los Kate Middleton i monarchii. Za zamkniętymi drzwiami pałacu Buckingham kryła się tajemnica, która mogła wstrząsnąć tronem, i właśnie tak się stało. Kiedy księżniczka Anna przekazała światu nieznany dotąd testament Elżbiety drugiej, opieczętowany dekretem i przechowywany w milczeniu przez lata, wszystko się zmieniło. Kate Middleton, dotąd symbol spokoju i klasy, została wskazana jako serce przyszłości monarchii. Dlaczego królowa Elżbieta zaufała właśnie jej? Jak zareagował Karol trzeci, gdy przeczytał list matki? I co oznacza to wszystko dla przyszłości korony? Poznaj kulisy jednego z najbardziej przełomowych momentów w historii rodziny Windsorów, opowieści o woli, lojalności i nowym rozdziale brytyjskiej monarchii. Za kulisami monarchii, sekretna wola Elżbiety drugiej ujawniona przez księżniczkę Annę. W cieniu pałacowych korytarzy, gdzie cisza ważyła więcej niż złoto koron, jedna ukryta pieczęć rozbiła utarte schematy i zmieniła bieg brytyjskiej monarchii. Nikt nie spodziewał się, że królowa Elżbieta druga, niezłomna władczyni o sercu skrytym pod maską spokoju, zachowała swój największy sekret w prywatnym dekrecie, podpisanym własnoręcznie i przekazanym jedynej kobiecie, której zaufała bez reszty, Katarzynie, księżnej Walii. Pierwszy. Niezwykłe odkrycie, dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy świat pogrążył się w żałobie po śmierci królowej, nikt nie przypuszczał, że wśród sterty oficjalnych dokumentów kryje się drobna koperta w kolorze kości słoniowej. Została ona podarowana księżniczce Annie, najstarszej córce Elżbiety drugiej, z instrukcją, aby nigdy nie ujawniać jej treści, dopóki nie nadejdzie właściwy moment. A to właśnie księżniczka Anna, znana ze swojej dyskrecji i lojalności, uznała, że czas nadszedł.
W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku na specjalnym spotkaniu w Londynie oboje, król Karol trzeci i księżna Katarzyna, przesłuchali słowa zapisane przez monarchinię, które na zawsze przemodelowały ich role i obowiązki. Drugi. Monarcha i idea zmian. Przez sześćdziesiąt trzy lata, siedem miesięcy i dwa dni Elżbieta druga rządziła z opanowaniem i rozwagą, stawiając tradycję ponad osobiste uczucia. Jej władza wynikała nie z okrzyków na placu, lecz z codziennej, nieustannej służby, od audiencji z premierami, po ciche popołudniowe herbaty z nielicznymi gośćmi. To dzięki temu zyskała przydomek spokojnej Elżbiety, kobiety, która potrafiła ukryć ból i zadumę, by zawsze stawać na wysokości zadania. Jednak pod pozorną chłodną fasadą skrywała wizję przyszłości, monarchii gotowej na zmiany, z otwartym umysłem i sercem skierowanym ku ludziom. I tę właśnie wizję przekazała w swoim ostatnim liście. trzy. Treść tajnego dekretu. Dekret, oznaczony czerwonym woskiem i pieczęcią z emblematem rodu Windsorów, składał się z trzech kluczowych fragmentów. Wyznanie zaufania. Katrino, twoja siła spokoju jest ostoją dla nas wszystkich. Ufając ci, powierzam ci serce tej rodziny. Zakres obowiązków. Wskazanie obszarów, które miała prowadzić promocja zdrowia psychicznego, działania na rzecz wczesnej edukacji i rozwój wspólnoty narodów. Partnerstwo z monarchą, zobowiązanie do ścisłej współpracy z królem Karolem trzecim, tak aby instytucja dostosowywała się do współczesnych wartości, nie tracąc własnej tożsamości. Ten prosty, a zarazem pełen emocji przekaz, miał większą wagę niż niejeden oficjalny akt prerogatyw królewskich. Nie było tam protokołowych zwrotów ani sztywnych rozkazów, jedynie słowa matki do przyszłej następczyni tronu, wpisane ręką kobiety, która znała ciężar korony i rozumiała odpowiedzialność, jaka na niej ciążyła.
Czwarty. Szok i ulga Karola trzeciego. Dla króla Karola trzeciego, który od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zmaga się z problemami zdrowotnymi, przeczytanie matczynego listu było momentem niezwykłym. Choć od lat wiedział o wyjątkowej relacji królowej z Kate, nie spodziewał się bezpośredniego, pisemnego transferu zaufania i władzy. Jak przyznają osoby z otoczenia monarchów, Karol był zarazem dumny i poruszony, bo oprócz dumy poczuł na swoich barkach część ciężaru królewskich obowiązków przerzuconą na barki swojej synowej. Piąty. Kate Middleton, od wsparcia do współwładzy. Katarzyna Middleton nigdy nie zabiegała o uwagę kamer. Jej siła tkwi w spokoju, niewzruszonej elegancji i zdolności do autentycznego łączenia się z ludźmi. Jej powrót do życia publicznego po ogłoszeniu remisji choroby w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku pokazał przemianę, stała się bardziej świadoma swojej roli, a jej wystąpienia na obchodach Dnia Zwycięstwa, ósmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czy podczas Commonwealth Day wyznaczyły nowy kierunek monarchii, przyjazny, empatyczny i skoncentrowany na realnych problemach społeczeństwa. Dzięki dekretowi Kate otrzymała uprawnienia do tworzenia i prowadzenia inicjatyw na rzecz zdrowia psychicznego, rozbudowy programów wspierających rozwój wczesnodziecięcy, reprezentowania wspólnoty narodów na arenie międzynarodowej. To dokonanie historyczne, dotychczas żaden księżniczka nie otrzymała od panującego monarchy tak rozbudowanych kompetencji jeszcze przed oficjalnym objęciem stanowiska królowej małżonki. Szósty. Rola księżniczki Anny. W całej tej opowieści kluczową postacią okazała się księżniczka Anna, jedyna córka Elżbiety drugiej, słynąca z rygoru, lojalności i poczucia obowiązku. To ona, podróżując niedawno do Sydney, gdzie spotkała się z rodzinami ofiar pożaru w buszu, dojrzała moment, w którym małżeństwo Williama i Kate potrzebuje królowej matki wsparcia.
Anna odnalazła zapomnianą kopertę, przeczytała list i uznała, że dopiero teraz świat jest gotów na tę prawdę. Nie kierowała się protokołem, lecz matczynym posłannictwem, by głos Elżbiety drugiej nie zaginął w historii. Siódmy. Braterska więź Karola i Anny. Ta nagła zmiana ról nie rozbiła solidarności rodzeństwa. Wręcz przeciwnie, umocniła ją. Karol i Anna, choć różni charakterem i drogami życiowymi, od dziecka łączyła więź ponad korony i blask fleszy. Wspólne chwile za murami pałacu, przejażdżki konne, ciche rozmowy w ogrodach, zbudowały fundamenty wzajemnego wsparcia. Gdy Karol wahał się, Anna była jego opoką. Gdy on dźwigał ciężar przyszłej korony, ona niosła milczące zrozumienie. Teraz, stojąc obok siebie na wzburzonych wodach współczesności, potwierdzili, że lojalność rodzinnej miłości jest silniejsza niż wszelkie tytuły. Ósmy. Monarchia w erze autentyczności. Świeży oddech, jaki przynosi ta historia, nie polega tylko na odsłonięciu dramatycznych kulis. To dowód na to, że monarchia potrafi słuchać i zmieniać się, gdy zmienia się świat. W erze, w której publiczność wybacza niedoskonałości i pragnie autentyczności, Kate Middleton staje się pomostem między dawną wspaniałością a nowoczesną empatią. Jej władza nie wynika już wyłącznie z urodzenia, lecz z przywództwa przykładem. dziewięć. Nowy rozdział. Wspólne przywództwo. Dziś, gdy wiadomość o dekrecie Elżbiety drugiej rozeszła się po mediach, reakcje były jednomyślne. Rola Katarzyny w monarchii nigdy nie była tak wyraźna i tak silna. Społeczeństwo zyskało nadzieję na bardziej otwartą, współczującą instytucję, w której król i księżna stoją ramię w ramię.
A księżniczka Anna, choć rzadko szukająca świateł sceny, zyskała uznanie jako strażniczka ostatniej woli matki, która potrafiła iść z duchem czasu, nie zapominając o wartościach przekazanych jej przez przodków. Dziesiąty. Dziedzictwo Elżbiety drugiej. Gdy oglądamy dziś królewską rodzinną galerię, Williama przejmującego spuściznę, Kate przygotowującą plany na przyszłość, a Annę u boku brata, widzimy spełnienie słów, które legła kiedyś w zakurzonej kopercie: Catherine, bądź sercem naszej przyszłości. To ostatnie, prywatne zadanie Elżbiety drugiej nie było próbą obalenia tradycji, lecz jej przedłużeniem, bo prawdziwa siła monarchii tkwi w jej zdolności do odrodzenia się z troską o ludzi, których reprezentuje. W ten sposób, dzięki zaufaniu matki, odwadze córki i wierności żony, brytyjska monarchia rozpoczyna kolejny rozdział swojej historii, bardziej ludzki, bardziej otwarty i pełen nadziei na jutro.